Pamiętacie charakterystyczny zapach papierosów w PRL-u? Dymu unoszącego się w autobusach, kolejkach, restauracjach? W czasach komunizmu palenie było normą, palili wszędzie i wszyscy. Dziś opowiem wam o 10 legendarnych markach papierosów, które wypełniały płuca i kieszenie Polaków tamtych lat. Jeśli pamiętacie te paczki, piszcie w komentarzach. Subskrybujcie kanał. Wrócimy razem do zadymionych wspomnień PRL-u. Klubowe to były papierosy, które w PRL-u symbolizowały sukces, prestiż i status społeczny. Ta marka była na szczycie hierarchii papierosowej, droższa, trudniej dostępna, kojarzona z elitą. Charakterystyczna czerwona paczka z eleganckim logo była wizytówką człowieka, który coś w życiu osiągnął. Klubowe palili dyrektorzy zakładów pracy, partyjni funkcjonariusze, lekarze, inżynierowie, ci, którzy zarabiali więcej niż przeciętny robotnik. W czasach, gdy większość Polaków paliła tanie papierosy, wyciągnięcie paczki klubowych było gestem, który mówił: stać mnie. Charakterystyczny był moment, gdy ktoś częstował papierosem klubowym. To była oznaka szacunku, prestiżu, pokazanie, że się ceni rozmówcę. Klubowe miały łagodniejszy smak niż tanie marki, mniej gorzkie, lepiej wykonane, z lepszego tytoniu. Dla wielu palaczy przejście na klubowe było symbolem awansu życiowego. W końcu stać mnie na porządne papierosy. W sklepach klubowe często były na górnej półce, za ladą, co podkreślało ich wyjątkowość. Charakterystyczne było też to, że klubowe były deficytowe. Nie zawsze można było je kupić, trzeba było mieć znajomości u sprzedawcy albo szczęście trafić w momencie, gdy był przywóz. Kolejki po klubowe bywały równie długie jak po mięso czy kawę. Ludzie kupowali po kilka paczek na zapas, bo nie wiadomo było, kiedy znowu będą dostępne. Dla wielu palaczy klubowe były marzeniem, na które oszczędzali. W święta, na specjalne okazje kupowało się paczkę klubowych, żeby poczuć się wyjątkowo. Interesujące było też to, że puste paczki po klubowych często były przechowywane. Niektórzy chowali w nich pieniądze, drobne przedmioty, albo po prostu trzymali jako dowód na to, że kiedyś mogli sobie pozwolić na luksus. Dziś klubowe nadal istnieją na polskim rynku, ale straciły swój elitarny charakter, są jedną z wielu marek, dostępną wszędzie. Tamte klubowe z PRL-u, które były symbolem statusu i aspiracji, odeszły wraz z epoką, która je stworzyła.
Popularne to była marka papierosów, która idealnie oddawała ducha PRL-u. Były tanie, wszędzie dostępne i paliła je większość zwykłych ludzi. Charakterystyczna niebieska paczka z prostym logo była widoczna w kieszeniach robotników, na budowach, w kolejkach, w autobusach. Popularne były papierosami mas, nie miały prestiżu klubowych, nie były luksusem, ale były tym, na co każdego było stać. Robotnik po ośmiogodzinnej zmianie w fabryce, kierowca autobusu na przerwie, sprzedawczyni po zamknięciu sklepu, wszyscy sięgali po popularne. Cena była kluczowa. Popularne kosztowały grosze w porównaniu do droższych marek, co czyniło je idealnym wyborem dla ludzi z małymi pensjami. W czasach, gdy każda złotówka się liczyła, popularne pozwalały zaspokoić nikotynowy głód bez rujnowania domowego budżetu. Charakterystyczny był ich smak. Mocny, gorzki, bez ozdobników. To nie były papierosy dla znawców, ale dla tych, którzy palili, żeby palić, dla zestresowanych, zmęczonych, szukających chwili wytchnienia w ciężkim dniu. Wielu dorosłych wspomina, że popularne były papierosami ojców. Tata palił je przy kolacji, w sobotni poranek przy gazecie, w drodze do pracy. Charakterystyczny zapach popularnych był zapachem domu, podwórka, osiedla. Każdy go znał, każdy go kojarzył. W sklepach popularne nigdy nie brakowało, podczas gdy po klubowe stały kolejki, popularne leżały na półkach w nieograniczonej ilości. To była pewność. Zawsze można było kupić paczkę, zawsze było za co. Charakterystyczne było też to, że popularne nie miały żadnej reklamy, żadnego marketingu, nie potrzebowały. Nazwa mówiła sama za siebie. Popularne, czyli dla wszystkich, masowe, powszechne. Wielu palaczy zaczynało swoją przygodę z paleniem właśnie od popularnych. To była marka inicjacyjna, pierwsza paczka skradziona ojcu, pierwszy papieros zapalony za szkołą. Dziś popularne już nie istnieją, zniknęły z rynku wraz z transformacją ustrojową. Ale dla pokoleń, które dorastały w PRL-u, popularne pozostają symbolem tamtych czasów. Prostych, ciężkich, ale autentycznych. Niebieska paczka popularnych to ikona PRL-u, tak samo jak maluch, kolejki i bony towarowe. Caro to były papierosy, które w PRL-u kojarzyły się z mentolową świeżością i pewną nowoczesnością. Charakterystyczna zielona paczka wyróżniała się na tle innych marek. Kolor sam w sobie sugerował coś lekkiego, orzeźwiającego, innego niż ciężkie, gorzkie papierosy robotnicze.
Karo były papierosami mentolowymi, co w tamtych czasach było pewną innowacją. Większość palaczy znała tylko zwykłe, mocne papierosy, a tu nagle coś, co smakowało inaczej, chłodziło gardło, pozostawiało charakterystyczny miętowy posmak. Mentol maskował gorzki smak tytoniu, co sprawiało, że Karo były popularniejsze wśród kobiet i młodych ludzi, którzy dopiero zaczynali palić. Charakterystyczne było to, że palenie Karo uważano za mniej twarde niż palenie mocnych czy popularnych. To były papierosy lżejsze, bardziej cywilizowane, mniej agresywne. Wielu palaczy sięgało po Karo jako alternatywę, gdy chcieli odlżyć od mocniejszych marek albo gdy mieli problemy z gardłem i mentol przynosił ulgę. Karo miały też swoją specyficzną grupę fanów. Byli to ludzie, którzy cenili sobie pewien komfort palenia, którzy nie chcieli się męczyć z gorzkim dymem, ale też nie mogli sobie pozwolić na najdroższe marki. Charakterystyczne było to, że kobiety częściej wybierały Karo w czasach, gdy palenie wśród kobiet było mniej powszechne niż wśród mężczyzn. Karo oferowały pewną delikatność, która bardziej pasowała do kobiecej wrażliwości. Mentolowy smak był mniej ostry, mniej męski, bardziej akceptowalny społecznie dla kobiet. Wielu młodych ludzi zaczynało palenie właśnie od Karo. Mentol ułatwiał pierwsze zaciągnięcia, nie powodował tak silnego kaszlu jak zwykłe papierosy. Charakterystyczna zielona paczka Karo w kieszeni świadczyła o tym, że ktoś jest nieco bardziej nowoczesny, otwarty na nowości, może nawet lekko zachodni w swoich gustach. Dziś Karo, podobnie jak wiele marek z PRL-u, już nie istnieją na polskim rynku. Ale dla pokoleń, które je paliły, Karo pozostają symbolem mentolowej rewolucji w papierosowym świecie komunizmu, próbą wprowadzenia czegoś lekkiego, świeżego w szarą rzeczywistość PRL-u. Mocne to była marka papierosów, która nie pozostawiała złudzeń. Nazwa mówiła wszystko. To były papierosy dla prawdziwych twardzieli, dla robotników, dla ludzi, którzy nie bawili się w subtelności. Charakterystyczna ciemnoniebieska lub czarna paczka z prostym, brutalnym logo była wizytówką faceta, który pracuje ciężko fizycznie i potrzebuje mocnego kopnięcia nikotyny. Mocne paliły się na budowach, w kopalniach, w hutach, w portach, wszędzie tam, gdzie praca była ciężka, brudna i wymagająca. To nie były papierosy dla delikatnych podniebień, mocne miały bardzo wysoki poziom nikotyny i smoły, ich dym był gęsty, ostry, wręcz drapał w gardle.
Pierwsze zaciągnięcie mocnym papierosem mogło przyprawić o kaszel nawet doświadczonego palacza. Ale właśnie o to chodziło. Mocne dawały szybki, silny zastrzyk nikotyny, który pozwalał przetrwać ciężką zmianę, zregenerować się podczas krótkiej przerwy, zapomnieć na chwilę o zmęczeniu. Charakterystyczne było to, że palenie mocnych było pewnym wyróżnikiem męskości. Facet, który palił mocne, pokazywał, że jest twardy, że nie boi się wyzwań, że potrafi znieść ból. To była swoista rywalizacja. Kto wytrzyma zaciągnięcie się mocnym bez kaszlu, ten był prawdziwym facetem. Młodzi chłopcy, którzy chcieli udowodnić swoją męskość, często sięgali po mocne jako test. Jeśli przeżyjesz mocnego papierosa, jesteś gotowy na dorosłość. Mocne były też najtańsze ze wszystkich popularnych marek, kosztowały mniej niż popularne, co czyniło je idealnym wyborem dla najbiedniejszych palaczy. W latach 80., gdy kryzys ekonomiczny w PRL-u osiągnął szczyt, mocne stały się papierosem milionów, bo nawet jak nie było pieniędzy na nic, na paczkę mocnych zawsze się znalazło. Charakterystyczny był widok robotnika po zmianie, siedzącego na przystanku, palącego mocnego, z twarzą zmęczoną, ale spokojną. Ten papieros był nagrodą za ciężki dzień. Dziś mocne już nie istnieją, zniknęły z rynku, nie mogąc konkurować z zachodnimi markami po transformacji. Ale dla pokoleń robotników PRL-u mocne pozostają symbolem ich twardego życia, ich siły, ich umiejętności znoszenia tego, co nieznośne. Giewont to była marka papierosów, która nosiła w sobie ducha polskich gór, tatrzańskiej tradycji i góralskiej dumy. Charakterystyczna paczka z wizerunkiem słynnego szczytu Giewont, tej charakterystycznej formacji skalnej przypominającej śpiącego rycerza, od razu kojarzyła się z Zakopanem, Tatrami, góralską kulturą. Giewont był szczególnie popularny w południowej Polsce, w regionach podgórskich, ale też wśród turystów, którzy kupowali go jako pamiątkę z wakacji w górach. To były papierosy z charakterem, z tradycją, z polskością wpisaną w samą nazwę. Charakterystyczne było to, że palenie Giewonta kojarzyło się z czymś autentycznym, prawdziwie polskim, nie z komunistyczną propagandą, ale z przedwojenną tradycją, z góralszczyzną, która była dumna i niezależna. Smak Giewonta był mocniejszy niż Karo czy Carmen, ale łagodniejszy niż mocne. To był kompromis między twardością a kulturą, między prostotą a elegancją. Wielu ludzi wspomina, że Giewont miał w sobie coś szczególnego. Palenie go w górach, na szlaku, z widokiem na Tatry było doświadczeniem niemal duchowym.
Giewont paliły różne grupy społeczne, od góralskich przewodników i pasterzy po miejskich inteligentów, którzy spędzali wakacje w Zakopanem. Charakterystyczne było to, że Giewont był papierosem patriotycznym. Nazwa nawiązująca do legendy o śpiących rycerzach, którzy obudzą się, gdy Polska będzie w potrzebie, miała głębokie znaczenie symboliczne. W czasach PRL-u, gdy polskość była często instrumentalizowana przez władze komunistyczne, Giewont oferował coś autentycznego, prawdziwą polską tradycję, niezależną od ideologii. Wielu opozycjonistów, działaczy podziemnej Solidarności, ludzi kultury wybierało Giewonta właśnie z tego powodu. To był cichy protest, sposób na pokazanie swojej polskości bez deklaracji politycznych. Charakterystyczne było też to, że Giewont kupowało się jako prezent. Turystów wracający z Zakopanego przywozili bliskim paczkę Giewonta jako pamiątkę z gór. To był papierosowy suwenir, który łączył w sobie praktyczność, można było wypalić, z symboliką, pamiątka z Tatr. Dziś Giewont już nie istnieje na rynku, ale nazwa ta pozostała w pamięci jako symbol połączenia papierosowej kultury PRL-u z polską tradycją górską, próba stworzenia czegoś autentycznie polskiego w świecie zdominowanym przez komunistyczną szarość i ideologię. Sport to była marka papierosów, której nazwa brzmiała jak żart w kontekście PRL-u. Papierosy o nazwie Sport w kraju, gdzie sport często łączył się z piciem piwa i paleniem na stadionie. Charakterystyczna paczka w kolorach kojarzących się ze sportową aktywnością, często biało-niebieska lub z motywami sportowymi, miała sugerować dynamizm, młodość, aktywny tryb życia. Ale rzeczywistość była zupełnie inna. Sport paliły te same osoby, które paliły popularne czy mocne, tyle że może z poczuciem, że nazwa ich papiersów brzmi jakoś zdrowiej, młodzieżowo. To była genialna marketingowa sztuczka PRL-owskiego przemysłu tytoniowego – nazwać papierosy sport i sprawić, że ludzie będą mieli iluzję, że palą coś mniej szkodliwego, coś pasującego do aktywnego stylu życia. Charakterystyczne było to, że sport często wybierali młodzi ludzie, studenci, osoby, które chciały się czuć dynamicznie, nowoczesnie, aktywnie, mimo że ich aktywność ograniczała się do palenia i picia piwa podczas meczu. Sport miały stosunkowo łagodny smak, były mniej mocne niż mocne, bardziej przystępne dla początkujących palaczy. Charakterystyczne było to, że sport często były pierwszymi papierosami, po które sięgali uczniowie szkół średnich czy studenci. Nazwa kojarzyła się z czymś młodzieżowym, modnym, nie tak ciężkim jak robotnicze mocne.
Wielu dorosłych wspomina, że ich pierwsze papierosy wykradzione rodzicom to właśnie były Sport. Brzmiało mniej strasznie niż zapalę sobie mocnego, bardziej jak zabawa, nie jak nałóg. Sport paliło się też na stadionach. Kibice przed meczem, w przerwie, po meczu zapalali Sport, tworząc ironiczny obraz. Ludzie krzyczący, popijający piwo, otoczeni chmurą dymu z papierosów o nazwie Sport. Charakterystyczna była też pewna autoironia Polaków związana z tą marką. Każdy wiedział, że nazwa to absurd, że sport i papierosy to sprzeczność, ale właśnie dlatego Sport miały swój urok. To było typowe dla PRL-u. Oficjalna propaganda mówiła jedno: zdrowy, aktywny tryb życia, a rzeczywistość była zupełnie inna: palenie, picie, siedzący tryb życia. Dziś Sport już nie istnieją, ale ich absurdalna nazwa pozostała w pamięci jako symbol PRL-owskiej ironii i rozdźwięku między hasłami a rzeczywistością. Ekstra mocne to była wersja hardcore mocnych, papierosy, które były legendą wśród najzagorzalszych nałogowców. Jeśli mocne były dla twardzieli, to ekstra mocne były dla absolutnych desperatów, dla ludzi, którzy potrzebowali nikotynowego kopnięcia tak silnego, że zwykłe papierosy już nie wystarczały. Charakterystyczna czarna paczka z ostrzegawczą nazwą była wizytówką człowieka, który przekroczył wszelkie granice zdrowego rozsądku. Ekstra mocne miały tak wysoki poziom nikotyny i smoły, że palenie ich było niemal masochistycznym doświadczeniem. Dym był gęsty jak mgła, drapał w gardle jak papier ścierny, pozostawiał w ustach gorzki smak na wiele godzin. To nie były papierosy, które się paliło dla przyjemności. Paliło się je z desperacji, z głębokiego uzależnienia, z potrzeby natychmiastowego zastrzyku nikotyny. Charakterystyczne było to, że nawet doświadczeni palacze mocnych podchodzili do ekstra mocnych z respektem. To była liga mistrzowska palenia, coś, czego nie próbowało się lekkomyślnie. Ekstra mocne paliły osoby w najtrudniejszej sytuacji życiowej, alkoholicy próbujący przestać pić i zastępujący alkohol papierosami, robotnicy pracujący w najbardziej ekstremalnych warunkach, ludzie na krawędzi nerwowej, którzy potrzebowali czegoś, co zagłuszy stres. Charakterystyczne było to, że ekstra mocne były najtańsze ze wszystkich marek. Kosztowały grosze, bo produkcja była prosta. Tytoń był najniższej jakości, nic nie było filtrowane czy łagodzone. To były papierosy dla ludzi, którzy nie mieli już nic do stracenia, którzy palili, bo inaczej nie mogli funkcjonować.
Wielu dorosłych wspomina, że ekstra mocne były papierosami ostateczności. Palił je dziadek, który palił całe życie i już nic innego nie działało, albo wujek alkoholik, który zamieniał jedną trucizną na drugą. Charakterystyczny był widok paczki ekstra mocnych. Czarna, ponura, jak ostrzeżenie przed tym, co się kryje w środku. Nikt nie palił ekstra mocnych z wyboru. Palił z konieczności, z uzależnienia tak silnego, że żadne inne papierosy już nie wystarczały. Dziś ekstra mocne już nie istnieją. Zniknęły wraz z PRL-em, wraz z epoką, gdy zdrowie nie było priorytetem, a nikotyna była tanim, dostępnym narkotykiem mas. Dla pokoleń, które je pamiętają, ekstra mocne pozostają symbolem dna, najgorszych papierosów w najgorszych czasach. Carmen to były papierosy, które w PRL-u miały wyraźnie kobiecą konotację. Sama nazwa nawiązywała do słynnej operowej bohaterki, egzotycznej, zmysłowej, kobiecej. Charakterystyczna, elegancka paczka, często w ciepłych, pastelowych kolorach z delikatnym wzorem, była zaprojektowana z myślą o kobiecej estetyce. W czasach, gdy większość papierosów była pakowana w brutalne męskie kolory i proste logo, Carmen oferowały coś zupełnie innego – delikatność, wyrafinowanie, pewną kobiecą elegancję. To były papierosy, które można było wyciągnąć z torebki bez wstydu, które nie kojarzyły się z robotniczym paleniem na budowie, ale z salonem, kawiarenką, eleganckim spotkaniem. Carmen miały łagodniejszy smak niż męskie marki, były mniej ostre, często z lekkim aromatem, czasem nawet z mentolowym akcentem. Charakterystyczne było to, że kobiety paliły Carmen z pewną gracją. Nie zaciągały się głęboko jak mężczyźni palący mocne, ale delikatnie, z przymrużeniem oka, trzymając papierosa w sposób bardziej estetyczny. Ale Carmen nie były tylko dla kobiet. Paliło je też wielu mężczyzn, którzy cenili sobie łagodniejszy smak i nie musieli udowadniać swojej męskości przez palenie brutalnych mocnych. Charakterystyczne było to, że mężczyzna palący Carmen musiał być pewny siebie, bo inni mogli go podejrzewać o kobiecość, o brak twardości. Ale dla inteligencji, artystów, ludzi kultury Carmen były idealnym wyborem, łagodne, wyrafinowane, kulturalne. Wielu aktorów, muzyków, poetów paliło Carmen, bo pasowały do ich wrażliwości, do ich stylu życia. Carmen były też papierosami dla młodszych kobiet, które dopiero zaczynały palić, łagodny smak, eleganckie opakowanie, brak brutalności czyniły je idealnym wprowadzeniem do świata palenia.
Charakterystyczna była sytuacja, gdy młoda kobieta na randce wyciągała paczkę Carmen. To było eleganckie, kobiece, niewulgarne. Mężczyzna częstował ją ogniem, ona zaciągała się delikatnie. To był rytuał, który miał w sobie coś z dawnych czasów, z przedwojennej elegancji. Dziś Carmen już nie ma w polskich sklepach, ale nazwa ta pozostała w pamięci jako symbol kobiecości w papierosowym świecie PRL-u. Próba wprowadzenia delikatności, elegancji, kobiecego uroku do świata zdominowanego przez męską brutalność i robotniczą prostotę. Grunwald to była marka papierosów, która nosiła w sobie cały ciężar polskiej historii i narodowej dumy. Nazwa nawiązująca do słynnej bitwy pod Grunwaldem z 1410 roku, gdzie połączone siły polsko-litewskie rozbiły zakon krzyżacki, była głęboko symboliczna i patriotyczna. Charakterystyczna paczka, często zdobiona herbami, mieczami lub scenami bitewnymi, od razu kojarzyła się z polską potęgą, z czasami świetności, z dumą narodową. Grunwald był papierosem dla ludzi, którzy cenili sobie polską historię, tradycję, tożsamość narodową. W czasach PRL-u, gdy oficjalna propaganda próbowała zawłaszczyć polską historię dla celów komunistycznych, Grunwald oferował coś autentycznego, prawdziwą polskość, niezależną od ideologii. Charakterystyczne było to, że palenie Grunwalda było pewnym politycznym gestem. To był papieros patriotów, ludzi, którzy pamiętali o polskiej wielkości mimo komunistycznej szarości. Smak Grunwalda był mocny, zdecydowany, tak jak sama bitwa, której nazwa była na paczce. Papierosy te nie pozostawiały miejsca na subtelności. Grunwald paliły różne grupy społeczne, ale szczególnie popularne były wśród nauczycieli historii, działaczy patriotycznych, ludzi kultury, którzy cenili sobie polską tradycję. Charakterystyczne było to, że Grunwald często wybierały osoby o prawicowych poglądach, te, które nie godziły się z komunistyczną władzą i szukały sposobów na manifestowanie swojej polskości. W latach 80., gdy ruch Solidarności rozpalał nadzieję na zmianę, Grunwald stał się papierosem opozycji. Palili go działacze podziemia, uczestnicy strajków, ludzie, którzy walczyli o wolną Polskę. Charakterystyczna była sytuacja, gdy podczas tajnych spotkań opozycyjnych na stole leżała paczka Grunwalda. To był symbol, że zebrani ludzie to patrioci, że walczą o Polskę, tak jak ich przodkowie pod Grunwaldem walczyli przeciwko Krzyżakom.
Grunwald był też papierosem podczas ważnych narodowych rocznic 11 listopada, 3 maja. Wtedy ludzie palili Grunwaldy jako hołd dla historii, dla przodków, dla Polski. Dziś Grunwald już nie istnieje na rynku, ale nazwa ta pozostała w pamięci jako symbol połączenia papierosowej kultury PRL-u z głębokim polskim patriotyzmem. Próba zachowania tożsamości narodowej mimo komunistycznego reżimu, który starał się tę tożsamość kontrolować i zawłaszczać. Marlboro w czasach PRL-u było czymś więcej niż papierosem. To był symbol Zachodu, wolności, lepszego życia. Charakterystyczna czerwono-biała paczka z trójkątem była obiektem marzeń milionów Polaków, którzy widzieli reklamy Marlboro w zachodnich filmach, w magazynach przemycanych zza żelaznej kurtyny, w opowieściach szczęściarzy, którzy wrócili z wyjazdu na zachód. Marlboro oficjalnie nie było dostępne w polskich sklepach, to był produkt z kapitalistycznego świata, niedostępny dla zwykłych obywateli PRL-u, ale właśnie ta niedostępność czyniła Marlboro jeszcze bardziej pożądanym. Charakterystyczne było to, że posiadanie paczki Marlboro było oznaką statusu, prestiżu, pokazywało, że ktoś ma kontakty, że był na zachodzie albo zna kogoś, kto przemyca. Marlboro paliły elity, działacze partyjni, którzy mieli przywileje wyjazdów, ludzie kultury, którzy jeździli na festiwale, biznesmeni z szarej strefy, którzy handlowali z Zachodem. Smak Marlboro był dla Polaków objawieniem, łagodny, wyważony, amerykański tytoń inny niż wszystko, co oferował PRL. Charakterystyczny był czarny rynek Marlboro. Na bazarach, w ciemnych alejkach, w portach przemytnicy sprzedawali paczki Marlboro za horrendalne ceny, kilkakrotnie wyższe niż polskie papierosy. Ludzie kupowali pojedyncze paczki jako luksus, jako nagrodę dla siebie, jako prezent dla ważnej osoby. Charakterystyczna była sytuacja, gdy ktoś częstował Marlboro. To był gest wielkiego szacunku, pokazanie, że rozmówca jest kimś wyjątkowym. Marlboro było też walutą. Za paczkę można było kupić przysługę, załatwić sprawę w urzędzie, dostać lepsze miejsce w kolejce. W latach 80. Marlboro stało się symbolem opozycji i wolności. Ludzie, którzy palili zachodnie papierosy, pokazywali tym samym, że nie godzą się z PRL-owską rzeczywistością, że marzą o Zachodzie, o wolnym rynku, o normalności. Po transformacji 1989 roku Marlboro zalało polski rynek. Nagle było dostępne wszędzie, za normalną cenę. Dla wielu Polaków to był pierwszy prawdziwy symbol zmiany. Nie polityczne deklaracje, ale możliwość kupienia Marlboro w zwykłym kiosku.
Dziś Marlboro to jedna z wielu marek papierosów dostępnych w Polsce, ale dla pokoleń, które pamiętają PRL, Marlboro na zawsze pozostanie symbolem zachodniego snu, niedostępnego luksusu, który stał się rzeczywistością dopiero po upadku komunizmu.